Dziś w Kurierze na kilka różnych sposobów testujemy wytrzymałość bili snookerowej.
Witamy w kolejnym wydaniu Kuriera Snookerowego. Dzisiaj pobawimy się trochę w pogromców mitów i sprawdzimy, czy da się zniszczyć bilę do snookera, a jeżeli tak, to w jaki sposób.
Nadal w przepisach snookera można znaleźć zapis, co zrobić w momencie, kiedy dana bila nam pęknie podczas gry. Otóż w największej jej części ustawia się po prostu nową. Ten zapis wziął się z czasów, kiedy grało się bilami wykonanym, wykonanymi z kości słoniowej, no i one pękały dużo, dużo częściej.
Oczywiście do testu używamy bil, które już przysłużyły się w klubie przez wiele, wiele lat i do gry już się po prostu nie nadawały, bo były zbyt lekkie. Dobrych bil nie niszczymy.
Zaczynamy. Próba numer jeden naszego testu. Na początku naszą białą bilę spróbujemy wysoko podrzucić i zobaczymy, czy jak upadnie na asfalt, czy się rozwali. E, druga próba będzie polegała na rzuceniu bilą o murek e, i zobaczymy, czy któremuś z nas uda się tą bilę e, rozwalić, przynajmniej na dwie części.
Wydaje mi się, że tylko się mocno porysuje, zarówno w pierwszym, jak i w drugim przypadku, ale chyba najlepiej jak to po prostu sprawdzimy.
Musimy zobaczyć. No i nie chcę pęknąć. Uwaga. Kiedy Michał Ebert nie trafił w murek.
Jest jak szukanie białej w stogu trawy.
Test numer jeden zakończony. Powiem szczerze, trochę się zmęczyłem tym rzucaniem białej bili o murek.
Szukaniem jej w krzakach.
Jakbyśmy jej nie rzucili, to niestety nie chciała się poddać, nie chciała się rozpaść na kilka kawałków. Jedyne co widzimy, to po prostu jakieś takie powierzchowne zniszczenia, zarysowania. No niestety taką bilą już nie dałoby rady zagrać frame'a.
Druga próba, tym razem motoryzacyjna. Znajdujemy się na nieuczęszczanej, niepublicznej i na dodatek zabezpieczonej drodze. Grzesiu, co zamierzasz zrobić?
Spróbujemy wprowadzić auto w poślizg i tylnym kołem trącić białą bilę, która stoi o tam. No i liczymy na to, że, że ją rozwalimy.
Jak oceniasz szanse powodzenia tego przedsięwzięcia?
Myślę, że białej bili nie powinno się nic stać, ale jak będzie, to zobaczymy.
Przekonajmy się.
To ja idę do samochodu.
Udało się trafić tylnym kołem w białą bilę, jednak no niestety nie rozpadła się ona na kilka kawałków. Uszkodzenia są tylko powierzchowne,
Tak, trochę zarysowań. Biała tylko zaledwie odbiła się od opony i poleciała w krzaki, krótko mówiąc. Nie było to wystarczająco dużo siły, żeby ją mocno zniszczyć.
ale udało się ją znaleźć, a więc może po prostu ją przejedziemy samochodem.
Jestem za.
No to próbujemy.
O, o! Jak widzieliśmy, naszej białej bili nie udało się porządnie zniszczyć, ani na nią najeżdżając, ani wjeżdżając bokiem. Chyba przydaje się w kolejnej próbie trochę więcej siły.
Dokładnie tak, ciężko też stwierdzić obrażenia, bo nadal znajduje się pod tym kołem.
Prawdopodobnie zarysowania się trochę powiększyły, może małe kawałeczki się odłupały, no ale na pewno nie jest to jeszcze bila całkowicie rozwalona, brzydko mówiąc.
Jedziemy w kolejną lokalizację, jak to mój znajomy mówi, bez młota nie robota.
No to do roboty. Pora na dokonanie testu numer trzy. Zobaczymy, czy kolejna bila tym razem dokona swojego żywota. Jesteśmy w garażu Suseł Classic i to specjalnie wynajęty przez nas artysta kaskader Tomek. Cześć Tomek.
Cześć, witam. Spróbujemy, może się uda.
Widzę, że ciężki młot wchodzi.
No, już nie mam siły.
Myślisz, że od młotka się podda ta biała?
Nie wiem, zobaczymy.
No to próbujemy, odsuwamy się i życzymy Ci
Spróbujemy.
Odsuwamy się daleko.
powodzenia. Pierwsza próba, pierwszy strzał i bila rozwaliła się na idealne dwie części.
Na szczęście mamy jeszcze kilka zapasowych zużytych białych bil. Tomek ma kilka pomysłów, jak można je rozwalić, a w garażu Tomka czeka nas na pewno kilka jeszcze fajnych atrakcji.
Próbujemy. Test numer cztery, pomysł Tomka, bardzo widowiskowy. Spróbujemy zmiażdżyć białą bilę za pomocą łyżki od koparki. Brzmi bardzo ciekawie.
Jestem pod ogromnym wrażeniem, ponieważ próbę z koparką ta bila przetrwała i nie pękła, jak w przypadku młotka.
Właściwie nic jej się nie stało. Co tylko wskazuje na to, że nasz kaskader ma większą siłę niż koparka. Jeżeli sądziliście, że to koniec poważnego sprzętu w naszej operacji, to się myliliście, bo do gry wchodzi tokarka i nasz kaskader. Czy kaskader jest gotowy?
Jestem gotowy.
No to jedziemy.
Uruchamiaj.
Z tego co widać, to żywica fenolowa, z której zrobiona jest bila, po raz kolejny się poddała. Tym razem poddała się sile wiertła. W ogóle powiem ci, Tomek, że bardzo snookerowa tokarka, sto czterdzieści siedem napisane. No, nie ma, przypa- nie ma przypadków na tym świecie.
To znak.
Ale pięknie. Ja tę bilę chyba sobie zostawię, bo to jest świetne narzędzie treningowe do prowadzenia prostego kija. Co masz jeszcze dla nas przygotowane?
Nie wiem, możemy spróbować prasę?
Prasa hydrauliczna. Chyba to robimy, Grzesiu, co?
Dokładnie tak.
Robimy to. Czas na kolejną próbę. Mamy już bilę snookerową pod prasą hydrauliczną. Wygląda to trochę złowrogo. Tomek, powiedz, co sądzisz, co się w ogóle z nią stanie.
Nie wiem, boję się o swoje życie.
Tomek boi się o swoje życie, a ja uciekam.
Dokładnie tyle zostało z pojedynku prasy hydraulicznej i bili snookerowej. Tego testu już bila, a właściwie jej wytrzymałość zupełnie nie przeszła. Bilę mamy w kawałkach. Jeżeli ktoś ma ochotę kupić dość wymagające puzzle do ułożenia, to zapraszamy. Piszcie w komentarzach.
Jeszcze jedna bonusowa próba. Chcielibyśmy sprawdzić, czy taką snookerową bilą da się wybić szybę w samochodzie. Ja uciekam. Odpowiedź brzmi: da się.
Słuchajcie, nasze eksperymenty jasno pokazały, że owszem, da się zniszczyć bilę do snookera, chociaż wcale nie jest to takie proste i trzeba użyć dość dużo siły albo potężnych narzędzi.
Pamiętajcie, nie róbcie tego w domu, a tym bardziej w klubie snookerowym. Trzymajcie się zdrowo. W tym wydaniu Kuriera Snookerowego to już wszystko. Za uwagę dziękuję.
Michał Ebert.
I Grzegorz Biernacki.
Do zobaczenia.
Już teraz zasubskrybuj kanał Eurosportu Polska, aby zagwarantować sobie prenumeratę Kuriera Snookerowego.